Cześć, z tej strony Lucar, to jest kolejny odcinek Sąsiadów, z piekła rodem oczywiście. I dzisiaj zaczynam sobie sezon drugi. I tak, przechodzimy do tej gry. Z tego, co ja wam mogę powiedzieć, to tutaj już się zaczyna wyzwanie, bo jak widzicie jest trzecie piętro. Dlatego teraz jest już ciężko, ale w tym odcinku jeszcze nie schodzi na dół, więc i jest papuga. Jeśli nie pamiętacie, był pies w pierwszym sezonie, teraz jest papuga. To działa na dokładnie tej samej zasadzie. Chwila zacięcia była. Działa dokładnie na tej samej zasadzie co pies, czyli jak wejdziemy na pokój i będziemy normalnie szli przez pokój, to ona zacznie jakby to powiedzieć, co robi papuga? W każdym razie zawoła sąsiada. Ostrzeże go, że my tam jesteśmy. Dlatego trzeba chodzić przy niej tak jakby prawym przyciskiem myszy. No, come on. Dobra, udało się. Tutaj banana. Nie wiem, gdzie to dawać, więc robię chwilowo to na oślep. Jeszcze jednego zapomniałem z tego, co widzę. I tutaj jeszcze pineski. I teraz zostały nam tylko dowcipy u góry. Także ja już tutaj idę. Zobaczmy. Ty sobie zdjęcia robisz, tak? Dobra. Idziesz teraz tam, dobra, to się dowcipy już zaczną. Ty już Woody tu wchodź. Skradaj się, o. Pięknie, ładnie. O, widzicie? Tak to działa. I teraz on biegnie. I opieprzy papugę. No bierz, no. I to już powinny być wszystkie dowcipy. Teraz tu. I tu. <laughs> Pod łóżkiem też się można chować, jeszcze tego nie dodałem. <laughs> Opadł mu. <laughs> Oh god. <laughs> Jak to wyglądało, nie? <clears throat> Zobaczcie w ogóle, że czasami będę tak się nie odzywać, ale mi się jeszcze odbija, nie wiem po czym. Bo nawet nie da... Ohohoho. Ojoj! Dobra, <laughs> jaka szkoda. Tyle się namęczył.
Dobra. Teraz idzie tutaj sobie pomalować. Da radę, zdąży? Będzie furia? Nie. Braknie sekundy. Tutaj banan powinien być. O, gołąbek ci uciekł. <laughs> Tak, to są wszystkie dowcipy. Dobra, jest git. Będzie 97 na najtrudniej, na jednym z trudniejszych poziomów, także szacun dla mnie. I teraz uwaga. No, rób sobie zdjęcie, pozuj do tego zdjęcia sobie. <laughs> Za dużo proszku. 94, to co? No ale, patrz tak. No cześć sąsiad. <laughs> Dobra. Tak więc przechodzimy do kolejnego odcinka i tutaj mamy jakąś wskazówkę. Lek do palenia przyda się w cieniu. Okej, dobra. Gramy. Bierzemy to z szufladki. Mniej więcej pamiętam, co tu jeszcze było, więc ten odcinek bardziej pamiętam od poprzedniego. I jedziemy teraz. Skórka od banana. A to już widzę. Tak, w lodówce też coś jest. Tutaj tak jest papuga tutaj. Jak widzicie. A, damy, żeby nas zobaczyła. Wow. Sąsiad ją opieprzy. My sobie tutaj pozbieramy rzeczy. O, mamy kluczyk. A tak, bo apteczka jest na klucz zamknięta. Okej. Biegniemy na dół. Biegnij. Żeby nas usłyszała. O, pięknie. I teraz zmieniamy szczoteczkę. I otworzymy. Mam. Dobra. Jest pięknie, ładnie, pięknie. Jeszcze pineski. Zapomniałbym o nich zupełnie. Dobra. Idziemy tak. Pięknie. Sąsiad się krótko odpala, więc nawet by nie było sensu tam iść. Idź, idź, sąsiad, idź, idź. A. Oh God. Dobra. Prawym i słuchamy muzyczki. Dobra nuta. Chowamy się. Bo i tak on potem pójdzie po kawę, więc będziemy mieli strasznie dużo czasu. Dlatego można się spokojnie schować. No idź, idź, odłóż tą doniczkę.
Aha. Tutaj jeszcze parasol trzeba przekrzywić. Tak patrzę, przypomniała mi się ta wskazówka. I tak się przecież zastanawiam, po co mi to. A to miód tu pewnie, tak? Pineski, to parasol i to do tego. Pięknie, jest wszystko. Nie będzie na 100%, bo z tą kawą tutaj słabo, ale jest dobrze. Dobra. Pooglądajmy. No i co to jest? Stara szczoteczka nie myta od lat, tak? Uhu. Do butów jeszcze w dodatku, z tego co widzę. Także sąsiad już nerwicy dostaje powoli. I tak, o czym można by porozmawiać w trakcie, gdy on idzie. Serio odbiło mi się. O czym można by porozmawiać? O czym, o czym? O, strasznie mnie zdziwiło. Bo tak sobie wchodzę, wysyłam filmik z Minecrafta Dragon Escape. I tak wchodzę, następnego dnia patrzę 200 wyświetleń. I po prostu mnie zamurowało. Ja w to nie wierzyłem, a po prostu patrzę, tyle wyświetleń, no. Nie wiem skąd, <laughs> ale okej. Może komuś się nudziło i klikał 100 tysięcy razy. Ale okej, no, mniejsza o szczegóły. Teraz pooglądajmy. Oj, pineski, tak, okej. I teraz pokaż, jaką masz piękną, uwaga, miodny olejek do palania. Jaki masz piękny olejek do palania, jeszcze taki miodny. <laughs> Oj, oj. <laughs> O Boże. To jest dobra gra. Jeszcze jeden dowcip. Aha, tak, dobra. Ten kwiatek. Dobrze jest. Pięknie. Będzie... Nie, 90 nie będzie. Będzie 89, tak? Szkoda. Wielka szkoda. Chyba że dam mi 14 za kwiatka. A teraz patrz, co się z kwiatkiem stanie. Dodałem do tej konewki płyn chwastobójczy. Uj, plus 20, 97, nie no. To szacun. I tak, to zajęło 5 minut tamten, a to będą takie krótsze odcinki. I te dwa zrobimy w następnym odcinku. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!